No i witam was, widzowie. Nie minęła sekunda, już włączyłem nagrywanie. To jest chyba czwarty odcinek, tego co się orientuję. Mam nadzieję, że to będzie ostatni. O wow. 3-0 z Manchesterem United. Chodzi. Maszyna. I dwumecz. O Jezu, jak ja przegram ten mecz. No naprawdę. Jedna bramka, jedna bramka mnie dzieli, widzowie, od tego, żeby być dalej w Champions League. Bo mi się co zostało? FA Cup tylko i wygranie ligi. 4-3. Jest! Jest! Havertz, Rafinha. Ale widzę, że Lewandowski wcześniej zszedł. Szkoda, no. Barcelona odpada z Borussią. Czy po meczu z Borussią. Arsenal mnie został EFL Cup jakiś. Kibel Cup. Szczęsny. 5-3 pokonałem. Nie no, szkoda, bo to Tottenham też dobry klub, ale nie ma tych. Nie ma... Carabao Cup wygrałem. Pierwsze trofeum. Widzowie. Pierwsze trofeum. Zostało mi się tylko jeszcze Champions League i co? I mi się to zostało? I Liga. Także jeszcze mogę zdobyć 3 puchary, 4, bo jeszcze wygrałem. Jeszcze wygrałem, nie zapomnę tego, przedsezonowych meczy. 4-1, Rice, Saka, Rafinha i Saka. Muszę kupić tych od ataku, bo faktycznie tu Lewandowski spada. Spada mu overall. 87, czyli mu podrósł z powrotem. B. Zarządzanie trenerami. Poziom ekspercki. Uuu, a nie, to jest obrona. Dobra, dam go w obronę. Tutaj doświadczony. O ja pierdzielę, jest w końcu ktoś, którego mogę użyć. Dobra, lecę dalej. Doświadczone. Biorę, biorę. Na pomoc znowu. Doświadczony jest na bramkę, na bramkę, dobra. Super. Ale to siedzi.
Pomoc, a to jest taki inny. Kurde, ten też jest taki wykokszony. Doświadczenie tu, tu, tu. No, nie ma już nikogo z dobrą wiedzą. Ale dobra, nie, to moim zdaniem wzmocni się. W przyszłości jeszcze, no ostatnie parę meczy. Kurde, no. Carabao Cup wygrane. Liga Mistrzów może być wygrana. Tak, wrócił mu overall z tego, co widzę. 4-1 Odegaard, Saka, Lewandowski, Gabriel. Pięknie. Lewandowski znów strzela. Borussia Dortmund. Czy ćwierćfinał. Zastanawiam się, czy nie wpuścić Grzegorza Kobla. Na ten meczyk jeden chociaż. <gasps> Ja chciałem... O jak ja przegrałem. Będzie ciężko. A ja to zrobię. Bo ja chciałem kliknąć Y, żeby zmienić, a ja klikam na pałę A. Ja pierniczę, dobra. Ale ja to zrobię, spokojnie. Lewandowski strzeli im brameczki ładne. Odegaard i Rafinha, fajnie. Szkoda, że już Lewandowski nie strzela. Dobra, ostatni. Ja pinkole. To muszę wygrać. Dzień meczowy. Lewandowski jest zmęczony całkowicie, ale dobra. Kobel fajnie podrósł mu overall, będę miał go sprzedać. Już nie będę w tym klubie. I myślę, że to byłoby na tyle. Dwóch byłych zawodników, z tego co się orientuję. Czy mam nadzieję, że dwóch byłych. To jest. Dobra, ten mecz gram u siebie. Ładnie. Oj, dobra. Mój błąd. A tam było nieczyste zagranie zrobiłem. Nie no, czemu oni przegrali jak... Ej, to jest... Nie no, moim zdaniem dziwię się, że oni przegrali, jak tutaj obrona tak chodzi tu i inne podmioty. Kurde, to jest ciekawe. Lewandowski, ładnie, ładnie. A, nie, dobra, już wiem, że tego nie wygram. Bo nie mam tyle umiejętności, żeby strzelić tyle bramek w czasie. Chodzi o tą Fifę. Także tu już chyba będzie po Lidze Mistrzów. Niestety.
Szkoda. Ale daleko zaszedłem. W końcu znów mogę wrócić na profesjonalne i wysokie rozgrywki międzykrajowe. Kurde, szukam ciągle tego Lewandowskiego. Tylko że już on nie ma sprintu, tak już nie wykorzystam chyba. Teraz skupiam na tym meczu i jest 4-2. Kurde, tu są, nie, są jeszcze szanse na tak minimalne, malutkie, naprawdę takie o, jak niektórych mózgi. Ale są szanse. Ja się nigdy nie poddaję. Nie to co Hanzom Rostock, którym się poddałem. Oj, ręka? O nie, dobra, dobra, Kobel. Oj, to by nie był mój, to nie był mój, to nie był mój. Ale żem błąd odwalił. Lewandowski, Lewandowski, kurde. Szukam pomysłu na niego, ale dobra. Troszkę przedobrzyłem sprawę. Jeśli odrobię straty, to będzie sukces dla mnie. Co nie zespołem. Tylko ten Lewandowski, no, walić tę obronę. Tierney się rozwinął. Timber, albo Timbera dam. I Kiwiora. Oj, Odegaard. Miał być do Lewandowskiego. Rafinha, oj, o, oj. Dobra, czyli po Lidze Mistrzów, z tego co się orientuję. Szkoda. Myślałem, że zdobędę więcej. Ja pierniczę.
O, ale to boli. 5-2. 5-2 jest. Jaka porażka. Kurde no. Zawiodłem. Lewandowski też jest z dobrej strony, za bardzo nie pokazał. Ale Kobel tu stara się. Mimo że już nie chce grać w tym klubie, to się stara. Ja pierdzielę, ja myślałem, że to wygram, a tu nie, no nie. Chyba już do końca przesymuluję. Nie, 2-1. 6-2 odpadam z Ligi Mistrzów, no trudno. Carabao Cup wygrałem, to została mi się tylko Liga Angielska do zdobycia. I co? Nie wiem. 2-3, Rafinha i Odegaard. No ten Lewandowski boli, że on już nic nie robi. Oj! Los jest przesądzony, chcą mnie zwolnić. Ja pierdzielę. 2-2 Havertz i Gabriel. Rafinha ma czerwoną. I ale to jest... Ajajaj. Niedobrze. Lewandowski, 2-2 Gabriel i Odegaard. Czemu obrońca strzela kolejną bramkę? Lewandowski powinien strzelać.
Dobra. Nie wiem, kiedy się tutaj sezon kończy. 3 maj. Dobra, zobaczcie, jak to wygląda na tabelowo. Oj. Liga. Bramki stracone 42. U. Ej. Nie, jest moc. Kurde. Transfery. Zespół. Finanse. Statystyki. Występy. Saliba. Zobaczę ostatni raz osiągnięcia ich tutaj. Saka ma dobrą ocenę. O, to jest zawodnik. Najbardziej dobry. Lewandowski 23 bramki. Przegrał pozycję z Saką, jak chodzi o bramkostrzelność. W Lidze Mistrzów strzelił 6 bramek. W Premier League się nie popisał 14, ale dobry występ mimo wszystko. Jak chodzi o pierwszy raz jego. Tutaj 7-12. Dobra, zobaczę bramki, jak to wygląda. Saka, Lewandowski, no. Odegaard, Rafinha 16, to samo. Fajnie to. Nie, no kurde, takim składem mógłbym grać. Ładnie, ładnie to wygląda. 1-0 Havertz. Ja. Havertz też się odpalił tak. Jak Lewandowski nie strzela. Rafinha dalej ma czerwoną? Czy jeszcze raz zdobył? 2-0 Calafiori i Saka. Dziwne. Jeszcze grają. Nic nie, to 0 czegoś tam było. Nie wiem, co to było. O. Arsenal, który już może się żyć. No, przydałoby się. Szczerze mówiąc. Oj, nie to, nie to. Ale dobra. Myślę, że mogę jeden taki meczek zrobić. Na zakończenie karierki w Arsenalu. Obok, obok.
Bramka, Lewandowski, pięknie, pięknie. Ostatni mecz pod moją wodzą. Niech wygrywają. Szkoda, że z Ligi Mistrzów odpadłem. Ale Borussia mimo wszystko była za dobra na mnie. Byli lepsi. Rafinha ładnie prowadzi piłkę. Nie, Lewandowski. Usiadł. Oj, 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 oj. Gubią się. Gubią się, ale dobra. Jakoś to wygląda. Broni Szczęsny, pięknie Szczęsny. Nie wiem, co mówić. Szczęsny. Obronił to na szczęście. Nie wiem. Spalony oczywiście. Rafinha to dziewiątka. Do Lewandowskiego. Lewandowski szuka. 23 i obrona. Merino jakiś, nie wiem kim, skąd się tu wziął. I mamy koniec pierwszej połowy. Lewandowski w 8 minucie strzela. Mhm. Lewandowski czeka na piłkę, czeka, jest wyczekuje. Rafinha. Kij wie, kim wy jesteście. Ojo! A nie, jak 1-0 nawet. <gasps> Rzut wolny, Lewandowski. Oj, w mur prosto. Prosto w mur. O, 1-1. Guimarães jakiś. Wiem, kojarzy mi się z jakimś klubem portugalskim. Podejrzewam, że tak jest, bo tak się, z tego co się orientuję. Nie wygląda to za ciekawie, jeżeli... O, Lewandowski! Jest 2-1! Pięknie, Merino. Brawo! Tak trzymać, chłopaki.
A jaki klub teraz będę prowadził, nie mam zielonego pojęcia. Muszę się troszkę zastanowić. Jaki bym chciał prowadzić. Jakie dostanę oferty. W sensie mam dalej te oferty od FIFA. Ale muszę się wybrać jedną z nich. Oj, o, oj. Może taka Pogoń Szczecin? Może Monachium? Nie, Monachium. Nie mam też pomysłu na nich. 23 i 3, 23 jest 3-1. Pięknie Merino. Szkoda, że to nie Lewandowski. Strzały 11 strzałów mam. O, boli mnie to, że te 11 strzałów nie jest przyłożone na bramki. Broni to ładnie Szczęsny. I koniec. Koniec, widzowie. Przygody w Arsenalu, tak mi się wydaje. Ostatni mecz w tym sezonie to był. No jeszcze nie. Ja już myślałem, że ostatni sezon, ostatni mecz. Zapomniałem, że oni mają tak dużo tych meczy. Co chwila grają, grają tu. Dobra, troszkę się zapędziłem, ale 2-1, Saka i Merino. Bramki nam strzelają, znaczy mi. Koniec, widzowie. Podsumujmy ten sezon. Podsumujmy ten sezon. Moja kariera. 3 337 000 zarobiłem. Jako ja. 7. Poczekajcie. To jest tygodniowa? Tygodniówka jakaś? Czekajcie, kalkulator, bo mi się coś nie zgadza, bo to jest 71. 70, 71 tysięcy razy 2, 300. Nie, codziennie. 30, 30, a, razy 12 to wychodzi 710 tysięcy, nie. O lipka, wiecie co, widzowie, się troszkę pogubiłem, ale to chyba chodzi o łączne zarobki klubowe, czy nie? Chodzi o moje zarobki, bo coś mi się 71 tysięcy razy 12 chodzi 852 tysiące. A jeśli chodzi o cotygodniowe, czyli raz, dwa, 4, 8, 12, 4, 8, 12. Czekajcie, nie, coś mi się tu nie zgadza.
Czas na matematykę. Czyli to jest tygodniowa pensja, 71 tysięcy razy... Czekajcie, czekajcie, bo ja się już pogubiłem. Czekajcie, 4 razy 12. 4x 12 to jest 48, czyli 48 razy 71 tysięcy. 3 miliony 400. No, plus minus, no dobra, czyli to się zgadza. Czyli się wszystko zgadza. Zarobiłem 3 miliony 400 tysięcy euro. No dobra, tu jest mniejsza kwota, bo tu chyba jeszcze tydzień nie zszedł. Tak, nie zszedł ten tydzień. Czyli będzie tyle, ile chyba wyliczyłem ja. Mi się wydaje, tak? Zaraz zobaczę. O! O, świętujemy! Juhu! Tralalala. Dobra, skipuję to. Wygrali Carabao Cup, wygrali tamto. Dobra, i to niby to pierwsze miejsce, trzecia runda, FL Cup, Champions League, ćwierćfinał. Koniec sezonu. Także widzowie, mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Ja zaraz sprawdzę, czy na pewno dostałem tyle, ile wymnożyłem sobie. A my się widzimy może, nie wiem kiedy, jak znajdę jakiś klub, który mógłbym poprowadzić. A ja sprawdzam, czy dostanę. Zarobiłem tyle, ile myślałem. 261 milionów. No dobra, plus minus tyle wyszło. Żegnam.